Witam bardzo wszystkich serdecznie ponownie na kanale. Oficjalnie można powiedzieć, sezon szczupakowy w Irlandii ruszył z dniem dzisiejszym, jak dla mnie. Chociaż wiele osób zacznie go prawdopodobnie od przyszłego weekendu, bo jeszcze dzisiaj jest ta końcówka tego sezonu, że co niektórzy jeszcze łowią pstrągi. I nie byłoby w tym nic szczególnego, gdyby nie to, że ja osobiście lubię sobie wiele rzeczy komplikować. Mógłbym sobie szczupaki zacząć łowić na mniejsze przynęty, westinki, savage, cokolwiek i nie było w tym nic złego. Na pewno by coś się udało skusić mniejszą rybę i tak dalej. Mógłbym je też łowić na bażanty, na które w 99% na pewno też bym miał rybę. Ale o tym będzie w kolejnym vlogu. Mógłbym je łowić, tak jak to niektórzy mówią, o, tu się bażant zawinął. Mógłbym je łowić, tak jak co niektórzy mówią, na kotlety. Kotlety. Ale że Wojtek lubi sobie komplikować życie, to Wojtek będzie właśnie dzisiaj łowił na kotlety. I moje kotlety wyglądają tak. Kij do 220 gram. Grube, mięsiste przynęty. I to nie w trolu, a z łapy. Najmniejsza przynęta, której dzisiaj będę używał, to jest gramatura o około 100 gram. 100 gram, dokładnie 100 gram. Miro Mouse ma 100 gram. A największa przynęta, której dzisiaj będę używał z łapy, waży 200 gram. Czy coś się uda złowić? Nie spróbujemy, to się nie dowiemy. Także ja się pomalutku zbieram, pakuję sprzęt i zapraszam Was nad wodę. W sumie to zapomniałem jeszcze o jednym. Jeżeli dalej tu jesteś i podoba Ci się to, co robię, zostaw suba, łapkę w górę i lecimy. Wy też macie tak samo jak ja problemy z jedzeniem śniadań rano? Ja to nie jest żadne lokowanie produktu i tak dalej, ale serdecznie Wam polecam YFooda. This is food. Bo jest bardzo dobre. Ja sam osobiście nie potrafię jeść śniadania rano. Potem jestem nad wodą, potem jestem bardzo głodny. Tak sobie wezmę parę łyków i mam po sprawie. Tak jak mówię, mi nikt za to nie płaci, ale jeżeli ktoś ma takie same problemy jak ja, czemu nie? Spróbuj. No dobra, pierwsza przynęta. Opis zaraz tam zobaczycie sobie w prawym dolnym rogu albo w lewym. Sam jeszcze nie wiem. I oficjalnie pierwszy rzut.
Zawsze sobie rzucam pod drugą stronę. Widzę, że trawa jeszcze jest dosyć stosunkowo wysoka. Także ściągam te przynęty tu na rantach tych traw. O! I próbuję coś tutaj ugrać. Trzeba patrzeć, jak się tym rzuca, bo to leci jak poparzone. Mamy dosyć sporo tych przynęt, także na pewno mamy czym kombinować. O. Pierwsza ryba. Oficjalnie. Widziałem, że tam się coś spowiło, muszę tutaj stanąć w tym miejscu. Tam jakiś ruch był z tamtej strony. No dobra, szybka zmiana przynęty. Kolejna próba. Tym razem Funky Carrot. Bodajże Funky Carrot, ten od Gecko. Genko, Gecko. Nieważne. <clears throat> W opisie będzie. I próbujemy dalej. Jestem troszkę w innym miejscu. Ok, dobra, to już wiem, o co tu chodzi. Tu trzeba zmienić dozbrojenie. Chociaż nie, może troszkę wyżej ją prowadzić. Zamiata tym ogonem ładnie. Ok. Bo inaczej ciągnę ją po dnie. A trawa jeszcze wysoka na rzece. Także nie ma co się tutaj chamić. I trzeba dać przynęcie wyżej iść.
No dobra, kolejny przyjaciel. Tym razem Mirus Mouse. Ten kolor bodajże nazywa się Sweden. I z tego kijka to fajnie leci. Mirus Mouse mają to do siebie, że to są przynęty, które można bardzo fajnie i wolno prowadzić. Lekko poddzigując nimi nawet. Tu już wyżej, bo tu już trawa. Ale woda jest czysta, masakra, nie? Woda jest tak czysta, że to jest nieporozumienie. Dobra, szybka zmiana przynęty, bo coś tu się ewidentnie zaczęło dziać. Było kilka takich, ja nie wiem, o, tutaj dalej się gotuje w tym miejscu. Ale no nie chciał współpracować ze mną, trudno. Spróbuję na tego 200-gramowego roacha. Może to coś poskutkuje, chociaż nie wiem. Nie wiem. O, tam się gotuje, dosłownie tam się gotuje woda, nie? Staram się tą przynętę posłać pod drugą stronę, ale muszę od razu szybko zamykać kabłąk i zwijać, bo inaczej jest tragedia. Od razu jest w trap. Słonko wyszło znowu. O. I tu znowu jakiś ten. No bo ja nie mam szans, żeby tę rybę tutaj ten. Jakoś ten. No dobra, może spróbuję. Ty, no co? Szybkie zamknięcie kabłąku. No co z tego? No co z tego, jak jestem od razu jestem w zaroślach i od razu ściągam te trawy. Także ja, to nie ma sensu tutaj. Trzeba będzie spróbować gdzie indziej. O, przesunąć się dalej. No jeszcze za nadrzut. Dobra, ostatni rzut, bo się mszę. A to już niedobrze.
No nie są w ogóle chętne. One mają tyle pożywienia tutaj. Nie chcą w ogóle ze mną współpracować. Spróbuję jeszcze tutaj. O. No dobra, prawdopodobnie to będzie już moje ostatnie miejsce na dziś. Nie wiem, może. Zakładam teraz tego gagatka i próbuję. Tu jest troszkę głębiej. Woda wygląda dużo lepiej jak na tamtych odcinkach, gdzie ten szczupak tam tańczył i szalał. No ale cóż, no nie szło, no nie dało rady. Mógłbym iść do samochodu, wziąć sobie mniejszy spinning, mniejsze przynęty i próbować go złapać na naprawdę mniejsze gumy. No ale nie o to mi chodziło dzisiaj. Bardziej się skupiałem na tym dzisiaj, żeby spróbować tymi dużymi przynętami. No. O, to chyba zaczep, to nie była ryba. No mówię, żeby spróbować tymi większymi przynętami, a nie tymi maluchami. Ja po prostu lubię łowić na duże przynęty. Na duże przynęty, nie? No, nie na takie te maluszki. Muszę sprawdzić, bo to było jakieś takie dziwne. Dobra, to nie była ryba. Po prostu trzeba go też wyżej prowadzić. Albo założyć mu te zbrojenie BKK zamiast ściągnąć z tamtego. Ja lubię takimi przynętami rzucać, po prostu naprawdę lubię łowić dużymi gumami. I ja rozumiem, że sobie czasami zmniejszam szanse na rybę, no bo łowiąc mniejszą gumą i tak dalej, prawdopodobnie miałbym większe szanse na złowienie tego mniejszego szczupaka, no ale no jak lubię, no to co mam poradzić, nie? Że lubię tymi wielkimi gumami rzucać. Jak mówię, ten sezon szczupakowy w Irlandii się dopiero zaczyna. I ja dopiero zaczynam. Ładnie te gumki pracują, ładnie. Podoba mi się to. No i ja mogę tak cały dzień stać i łowić takimi dużymi gumami. Mogę stać nimi, tłuc i rzucać i mi to naprawdę nie przeszkadza, że muszę cały dzień walić taką ciężką gumą, tak jak to wszyscy gadają, że o kurde, chłopie, cały dzień tłuczenia takimi gumami, ręka boli i tak dalej. No kurde. Od małych przynęt też potrafi boleć ręka. Także nie wiem co.
No to na dzisiaj koniec. Czy to był błąd, że skupiłem się na łowieniu dzisiaj na takie przynęty? Myślę, że tak. Myślę, że powinienem pójść do samochodu, przestawić się na mniejsze przynęty i próbować złowić szczupaka na mniejsze, dużo, dużo mniejsze gumy, bo widać ewidentnie, że on jeszcze żeruje na drobnicy. No właśnie tam żeruje dalej. <laughs> Żeruje na drobnicy, na maluchach. Jeszcze nie żre tak, jakbyśmy chcieli, żeby on żarł. No ale tak jak mówię, to jest dopiero początek tego całego sezonu szczupakowego w Irlandii, który jeszcze jest przede mną. I nie poddaję się, bo to nic nie znaczy, że dzisiaj na przykład było o blanku, no to trudno, to czasami są takie dni, wracamy do domu o blanku, nic nie łowimy, no ale cóż, trzeba po prostu się postarać złowić coś następnym razem. Ja się zbieram do domu, a Was zapraszam na kolejną część vlogu z wypraw wędkarskich i sezonu szczupakowego w Irlandii.